No i witam was serdecznie w kolejnej grze o nazwie Spyro the Dragon. Pewno już kojarzycie yy, ze swoich czasów. Czekajcie, czekajcie, muszę tylko sobie światło dodać, bo nie widzę nic kompletnie. Slot jeden. Yy, Create file. New game. Tak. Oczywiście będę musiał wszystko wyciszyć, tak. Cała ta kampania, i tak dalej, i tak dalej. Dobra.
Hey, rolling. Oh, it's been peaceful.
Omijamy to, bo nie chcemy całego... Dobra, dobra, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Trzeba na razie dźwięki tutaj. Easy. I można grać. Dobra, pierwszy smok, który musimy oczywiście prześledzić, niestety.
Thank you for releasing Spyro.
Tego nie ominiemy.
Beating dragons in the artist world. Then find a balloonist. He'll transport you to the next world.
What a nasty Nork. I'm going after him.
Find dragons first. That's all I can tell you.
Dobra, pierwszy mam z głowy, teraz drugi, szybciutko drugi. Dobra, mamy drugi. I sobie zrobimy tak, słuchajcie, taki plan. Jest plan mianowicie taki. Yy, sobie przejdziemy ten etap cały, Artisans. Postaram się to zrobić jak najszybciej, chociaż mój rekord y, wynosi jakieś dwadzieścia minut. Ale nie obiecuję, że taki zrobię. Mogę zrobić dwadzieścia pięć, może do trzydziestu dojdzie. Nie wiem. Postaram się to zrobić y, w miarę szybko. Choć to nie będzie łatwe, naprawdę. Bo dawno w tą grę nie grałem też. Aj, aj właśnie. Odzywa się, kurna, mój brak. Tak myślałem. Zawracamy. Wyżej ty. Może trochę przycinać, chyba już wiem dlaczego, bo przy okazji, tak jak mówiłem i pisałem na Facebooku, że chcę nagrać cztery gry, mianowicie właśnie tą, Crash Team Racing i Medievila. Jeszcze dojdzie taka gra jak Oddworld, Abe's Odyssey. To jest taka trochę gra, taka bardziej dwa D. Słuchajcie, o, mam okazję, czekaj, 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 nie uciekaj mi tu. Dobrze, ależ pięknie to zrobiłem, nie, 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 nie. Jezu. Jakiż to był fuks. O, w pizdu. O, w pizdu. Dobra, ale mi się udało.
Gdzie tam? Dobra, jest, mam cię, mam cię, dobra. Jeszcze jeden samolocik mi został do zbicia. Tak, wiem, wiem, wiem. Wszystkie samoloty już mam. Zdążę spokojnie. I mam. No i elegancko. Poszło w miarę szybko. Nie zwróciłem uwagi na czas, bo nie spojrzałem, ale tam nawet nie taki zły był. Dobra, szybciutko. Yy, postaramy się teraz tutaj to wszystko zebrać. Yy, aha, jest jeszcze taka mała fajna ciekawostka, jeżeli ktoś nie grał albo chciałby zagrać. Mianowicie mamy taką przy sobie taką ważkę. Ona się, ona ma na imię S-, yy, on ma, on ma na imię Sparks w sumie, to nie jest ona, tylko on. Yy, Sparks i generalnie jaka jest zasada? Do, do czego nam ta ważka jest potrzebna? A mianowicie do tego, że chociażby przyciąga nam diamenty. Jeżeli jest w kolorze złotym, to przyciąganie jest bardzo, yy, wysokie. Zresztą jak widzicie. A jeżeli będzie zielona, to, no to przyciąganie będzie słabsze, niestety. I to się odbije na, yy, na po prostu jakby no, na szybkości zbierania tych diamentów. No i też mianowicie, yy, kwestia taka, że, yy, chociażby, yy, jeżeli ten, ta ważka nam zniknie, bo po prostu dostaliśmy tak mocno, yy, w tyłek od kogoś, i to niestety no, to niestety, ale, yy, będziemy musieli jakby sami dochodzić, nie mamy takiego jakby magnesu takiego, że możemy sobie szybko zebrać te diamenty. Dlatego bardzo istotna jest ta, ta ważka też, nie? Ułatwia nam po prostu łapanie tych diamentów, nie? Zresztą jak widzicie. Dobra. Sobie od razu zbierzemy, żeby było z głowy. Czekajcie, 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 czekajcie. Dobra. No były tam jeszcze gdzieś jakieś punkty. Wolę sobie to zebrać od razu, niż zwlekać. O, i te motylki, na przykład jak uderzycie w jakąś owcę czy coś, i ona ma te motylki. I dzięki temu, że, e, załóżmy nasz Sparks będzie zielony czy, e, niebieski nawet, bo też jest taka, to jest taka, to jest takie najgorsze przyciąganie, to jest taka jakby ostatnia szansa, to, y, gdy spotka motylek, taki fajny, to i jak go zje, to wtedy jakby wraca nam przyciąganie, lepszy kolor nam wraca. Czyli to był bodajże, czyli to był bodajże, bodajże, yy, czekajcie, jak to było?
Hey, Spyro.
Nie, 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 nie. Yy, to było tak. No żółty wiadomo najlepszy, potem był niebieski i potem był zielony, czyli najgorszy. I potem już nie było Sparksa, czyli jakbyśmy mieli, yy, cztery szanse na to, że jak od kogoś dostaniemy po głowie, że tak powiem, no. Dobra. Prawie wszystko mamy zebrane. Prawie.
Dobra, jeszcze troszkę nam zostało. Do góry idziemy, jeszcze raz. Aha. Raz, dwa. No trochę wiadomo. No to jednak jak za daleko staniemy, to nam jednak nie przyciągnie. Chyba że mamy właśnie takiego boksa, to... A wiecie co? Sobie od razu przejdziemy tą mapę. Będzie z głowy, słuchajcie. To jest taki, e, taka odrębna mapa, która po prostu, no trzeba do niej długo dochodzić. Nie, żeby ją po prostu przejść i będzie z głowy. Dobra, mam ze sobą już trzy punkty. Wąt mi stąd. No rosół, kurde, wypieprzać stąd. Yy, dobra. Jedziemy kolejny. Dobra. O, fucking kurwa. Dobra. Super. Aj, nie trafiłem. No, teraz dobra, trafiłem.
Thanks, Spyro.
Tak, wiem, wszyscy mi dziękują, dobra. Dobra. Czy coś tu jest? Jest. No i mamy takiego ziomka w takim e, niebieskim stroju, że zbieramy takie jajka jakby. Chodzi o to, że e, jest tych, są te jajka porzucane po różnych mapach. O właśnie, widzicie? O, teraz o, załóżmy. Dostałem od kogoś, nie? I teraz jest o, znowu dostałem. Był niebieski, już jest zielony. Czekajcie, że wam to pokażę, jeszcze się poświęcę jeszcze raz. Nie trafił, dobra. Jesteś, jesteś idiotą. Nie umiesz nawet trafić tak blisko. Ale dziwne, czemu nie ma muzyki. Mniejsza, dobra, nieważne. Mamy kolejny. Czekajcie. Nie wiem, coś się spieprzyło, widocznie musiało w, we wtyczkach E P S X-a. Nie wiem, co jest grane, mniejsza. I teraz patrzcie. To jest przydatne. O, widzicie? Niebieski. I jeszcze jeden. I mamy znowu żółty. I mamy teraz, o, proszę bardzo. Mnie nie ciekniesz. Słaby jesteś. Dobra. Czy tu coś było? Oczywiście, że było. Jak żeby inaczej. Uj, no.
Mhm. I teraz mi się oberwie. Czekajcie. <laughs> Hahaha, widziałeś? Jestem sprytniejszy od ciebie. Jestem sprytniejszy od ciebie. I mamy wszystko. Dobra. Jedziemy do domku. I teraz kolejna mapa. Równie odległa. Pewnie to będzie Toasty, czyli bardzo krótka nawet, powiem wam szczerze. Dobra. Żeby nie tracić czasu. Jedziemy dalej. Oby się otworzyła, oby się otworzyła. Proszę. Jest, dobra. O to chodzi. Dobra, dalej. Takie najbardziej odległego wolę przejść, a to taki jakby bliskiego punktu startu wolę jakby na końcu, dlatego że te najtrudniejsze będę mieć z głowy po prostu, taka nawet sobie najłatwiejsza zostawię na koniec. Nie trafiłeś? Próbuj dalej. Dobra, świetnie. Dobra. Idzie coraz lepiej, nie ma co. Kurwa, idioto! Kurwa, mnie czasami wkurza to, że on się tak długo obraca, kurczę. Że on potrzebuje dłuższego czasu jakby na zebranie się. O, już oberwałem. Bo się, kurde, nie mógł, nie potrafił obrócić. Dobra, tu sobie poczeka. Czekajcie, chyba coś mi się tu nie zgadza, jakaś ilość. No dobra, mniejsza. Najwyżej się będę wracać i... Jedziemy dalej, szybko, szybko. Nie tracimy czasu. Tak, musimy tego... Aj, kurde. Wszystko? Taki żart. No dobra.
Chyba coś pominąłem. Nie, dobrze, na szczęście. No i szybko poszło, w miarę szybko. Staram się to w miarę szybko przechodzić, no. Nie jest to łatwe, jak się nie gra ponad rok w tą grę, także... A właśnie, owca, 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 chodź tu, chodź tu, chodź tu. Żrej ten. Dobra. Aż kurczę, jakbyś nie mógł tak na raz od razu. Dobra, jedziemy dalej. Kolejna mapa. E, to trzeba z główki załatwić, niestety nie da się inaczej. No, traf to ty. Inteligencie. Dobra. To już jest wszystko z tej strony, jeszcze tylko muszę oblukać. E, muszę oblukać po prostu coś, czy coś mi tu jeszcze nie zostało. No ta mapa jest trochę taka chujowa, bo ona chodzi o to, że e, mamy tutaj taki... Mm, będziemy mieli takie jakby pole, takie trawiaste przy takich jakby balach, które nam ograniczają jakby teren. I generalnie e, tam są porzucane diamenty po jeden, po dwa, po trzy punkty nawet. E, I generalnie jest tak, że Generalnie jest tak, że no znaleźć czasami jeden diament y, jest bardzo trudno, bo gdzieś się zaplącze między drzewami albo e, mianowicie chodzi o to, że y, no to jest, to jest jedyny taki element tej, na tej mapie, który mnie bardzo wkurza po prostu, bo zajmuje mi strasznie dużo czasu, jakby nie mogli tego, nie wiem, gdzieś w jakiejś jednej skrzyni to wpakować, kurczę, i zrobić takie skompletowanie, bo tego, co tam jest y, na tym, w tym miejscu, to jest może tam, nie wiem, może sześć punktów, siedem. Więc co za problem rzucić piątkę i dwójkę na przykład. No ale po co? Mniejsza. Nie, nie, nie ja układam tą grę. Mamy na razie sto szesnaście punktów. Co tu nam jeszcze brakuje? Klucz mamy. O, klucz mamy. Super, świetnie. To już wiem, gdzie pójdziemy. To sobie od razu weźmiemy te trzy T. Otworzymy sobie skrzyneczkę. Tam będziemy mieli wszystko. Mamy kolejnego już. Dobra. Idziemy dalej. Następna. Plonszo. Tak, wiem. Jesteś idiotą. No, dziadek. Już się chciałeś zamachnąć. Czekajcie. Dobra, wszystko.
Czekajcie, coś nie zapomniałem? Nie, dobra, wszystko. Z tego terenu to już jest wszystko. Dobra, jedziemy dalej. Słuchajcie, nie czekamy. Yy, jesteś, jest, zostało nam jeszcze Dark Hollow. I to będzie chyba tyle. Dark Hollow i to by było na tyle. Wszystko, jeżeli chodzi o te takie mapki, yy, to jest ich tak na, na planszy jest ich dokładnie sześć. Yy, czekajcie. Yy, Sunny Flight, yy, Stone Hill, Town Square, do Toasty. Yy, no, wyjdzie. Jeszcze oczywiście Home, czyli właśnie, czyli ta główna plansza jakby, prawda? No to wyjdzie tak właśnie mniej więcej na oko. Czekajcie, musimy tego gościa złapać. Tak, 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 będziesz tam uciekać oczywiście, to jest tylko kwestia czasu. Dobra, mam cię. Ile mamy punktów, słuchajcie? Albo nie, czekaj. dziewiętnaście jeszcze nam brakuje. Czyli mamy y, prawie komplet. Została nam tylko jedna plansza, tak jak widzicie. Home, czyli główna plansza, Artisans. Stone Hill, czyli na tej, której jesteśmy, która właśnie tak literki nam y, się ruszają. Town Square, Toasty, Sunny Flight i właśnie Dark Hollow, w którym jeszcze nie byliśmy i to będzie na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek, bo to tylko y, przechodzimy jednoetapowo. Oczywiście drugi etap będzie dłuższy, o ile będziecie chcieli y, sobie y, obejrzeć, prawda? Y, kolejne odcinki z serii właśnie w, ze Spyro the Dragon. Bo mam nadzieję, że poparcie jest duże dla tej gry. I znowu mam jakieś lagi, nie wiem, co jest grane. Yy, dobra. Pewnie się... Gra, gra mi się ściągła. Gra mi się ściągła. Czekajcie, czekajcie. Trzy punkty, trzy punkty, trzy punkty. Trzy cholerne punkty. Gdzie one mogą być? Było gdzieś to jakieś pudło, kurczę. Pudło i gdzieś tam przy drzewach było to, kurczę. Muszę teraz przeszukać. I to właśnie, widzicie, to jest najgorsze. Musicie teraz szukać po całej mapie, żeby znaleźć te y, głupie trzy punkty. To jest właśnie taka, kurczę, jest taka strata czasu właśnie, kurczę. Już, już tracicie czas właśnie na tym takim właśnie szukaniu. I zobaczcie, ile ja już muszę stracić, żeby, żeby po prostu znaleźć te, y, te właśnie y, zaległe właśnie diamenty, które... O właśnie, już mam tutaj te trzy, proszę bardzo. Raz, dwa, trzy. I to będzie wszystko. Dobra, ja się wracam już do bazy. I to będzie wszystko. Nareszcie. Dobra. Niestety ta plansza mi zawsze długo tyle czasu zajmuje, bo ze względu na takie y, mega wręcz chujowe rozrzucenie diamentów po prostu, no niestety, ale wnerwia mnie takie coś, słuchajcie, że mamy sobie planszę właśnie i są takie pojedyncze punkty gdzieś tam no, w obrębie, kurde, trzystu metrów porozrzucane. Pojedyncze, nie? Ja mówię, rozumiem, to były jakieś tam grupowe, kurczę, no ale... No dobra. Dobra, poszło łatwo. W miarę.
Tu na razie nie idziemy, tam wyżej. Nie, tu na razie nie pójdziemy. Pójdziemy sobie dołem na razie. Żebyśmy mieli po drodze. Ej! Ej! Nie, nic tam nie zrobił. No, idioto! No, kurwa mać! Czy on potrafi... Jezus Maria, tutaj jest jakieś albo przeteksturowanie, albo nie, co jest grane. No, jeszcze raz. Dobra. Pierdziele. Ile mi to czasu zajęło. Dobra, mam, będę miał to z głowy. Czternasty. Jeszcze będą chyba... Wiecie. Aj, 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 uważaj, uważaj. Dobra. Kurczę, szkoda, że nie ma muzyki, no nie wiem czemu, ale P S X po prostu jakoś tak fajnie wymyślił, że nie chce czytać po prostu jakby... Yy... No nie chcę po prostu czytać, no i jest jakiś jest po prostu jakiś konflikt taki, uważa, że to jest zbyteczne i po prostu postanowił sobie wyciszyć muzykę. Gdzie uważam, że psuje cały klimat po prostu i nie ma tego właśnie fajnego, tego fajnego czegoś właśnie jest. I chyba będę albo Emuraidenem nagrywać, bo tam jest poprawna emulacja i nie trzeba jakichś dziwnych wtyczek, mimo że jakość, jakość jest co prawda yy, słaba, ale przynajmniej jeżeli chodzi o yy, takie poprawne emulowanie dźwięku, to jest yy, jak naj, w najlepszym porządku. Ty idioto. Dobra. Tak, wiem. Można to trzy, możesz kurczę. No i mamy komplet smoków. Jeszcze tylko drobne punkty właśnie. Poszło, poszło gładko i szybko. Dobra. Chyba coś pominąłem. A, wiem gdzie już, dobra. Dobra.
Dobra. No i to by było na tyle. Jeżeli chodzi o ten odcinek, jeżeli chodzi o tą mapę, poziom i ogólnie grę, tak, bo polecam generalnie, jeżeli ktoś nie ma czasu, a chce sobie przypomnieć stary, dobry czas, to Spyro the Dragon jest bardzo dobrym typem i no, generalnie jeżeli chodzi o taką grę przygodową, według mnie jest najlepsza i nie, nie wyobrażam sobie lepszej, mimo tej całej takiej, tego całego klimatu takiego bardzo zdziecinniałego, a wręcz takiego yy, nawet momentami to będzie takie bardzo takie sweet, ale to jak będziecie chcieli, to zobaczcie następne odcinki, następne, że tak powiem, landy, które tutaj będą tutaj na tej, w tej grze, tak. Także to jeszcze sobie tego smoka weźmiemy i sobie zrobimy save'a na tym smoku, dokładnie. No to co? Łapki w górę w takim razie, yy, jakiś komentarz, komentarz może albo yy, coś byście chcieli jeszcze, jakiś kolejny tytuł zobaczyć, jeżeli chodzi o jakieś inne gry. To na razie na dziś, dziś na tyle, jeżeli chodzi o nagrywanie, tak, i na razie to jest wszystko, bo jeżeli będziecie chcieli, tak, muszę też zobaczyć tą liczbę wyświetleń, tak, łapek w górę, tak, jeżeli będzie to miało sens, to będzie kolejna część, jeżeli nie, no to zobaczymy, tak, jeżeli yy, bo chyba że ktoś będzie sobie chciał, bo jeżeli parę, parę osób, parę osób, to znaczy, no powiedzmy pięć albo sześć osób minimum, to jest taki minimum. Czyli te sześć osób minimum musi jakby widzieć, że faktycznie, no, widzi sens w tym i, prawda, nagrywanie tego jest fajne i po prostu, no, będzie, będę miał po sobie taką pewną motywację, prawda? To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek, wszystko z serii Spyro the Dragon. Zapraszam do kolejnych, o ile mi pomożecie.